I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Minecrafta na modach. Z Minecrafta na modach na Better Minecrafcie takim trochę innym. Będzie troszkę ciężko. Jak zostawcie na starcie łapeczkę w górę, subskrypcję, bo jesteśmy po 400 widzów. Już nam niewiele brakuje i komentarz. I tak, i tą paczkę wam dam w opisie. Pod komentarzem. Także będziecie mogli sobie też zagrać. I jak wam się spodobał odcinek, no to już to mówiłem. Zostawiacie łapeczkę, dużo łapeczek w górę. To będzie częściej ta seria. Jak będzie dużo łapeczek pod tym odcinkiem. Także raczej chyba zrobię cięcie, zobaczymy się już jak będzie. Jak będę już na świecie może. Albo może nie będę robił jednak cięcia, zobaczymy. Może za chwilę zobaczę jeszcze, może za chwilę zobaczę, zrobimy cięcie, zobaczymy. Dzisiejszy odcinek będzie krótki. Taki wprowadzający, więc w tą serię, więc no. Dobra. I też możecie pisać w komentarzach, wymyślać nazwę dla tego świata, jak ma się nazywać. Coś związane z moim skinem SpongeBobem, tak. Także zapraszam do pisania. Klikniemy sobie to, może skrzynkę sobie weźmiemy, dobra. No i dobra, no i tworzymy świat. Więc ja zrobię cięcie, zobaczymy się już na świecie w sumie, jak się mi załaduje. Dobra, jestem, załadował mi się świat. I na starcie dostajemy właśnie takie itemy, bo to nie jest zwykły Minecraft. To jest takie troszkę inny Minecraft, więc... I właśnie na starcie dostajemy takie itemy. Także że zaczniemy sobie z tej modyfikacji, zagramy sobie po prostu. O, tu już widzę, mamy rzeczy. Już w ogóle za cicho jest ten Minecraft, dobra, więc musiałem troszkę podgłosić. I tak. Dobra. Nie wiem, albo mi się wydaje, jakby mi czasami laguje ta paczka modów. Bo tu jest ponad 300 ileś modów. Tu jest 312 modów, no to nie dziwiło to, że się będzie lagował czasami, ale... Nie, nawet płynnie chodzi ta paczka. Co tu jest w ogóle, co tu są w ogóle za rzeczy? Tam widzę, że mam łódkę jakąś. Można było tam przejść, ale nie wiem, czy tam bym się poradził. No zobaczymy.
W ogóle fajnie to wygląda, patrzcie jak w ogóle fajnie siekiera chodzi w ogóle. Dobra, sprawdźmy sobie, pójdziemy sobie może tam. Oła. Jakieś kaktusy tutaj atakują, jakieś kaktusy mnie. Tylko musiałbym zrobić sobie łódkę. To z tym problemu to nie będzie, więc zrobimy sobie łódkę i polecimy tam. No trochę to będzie ryzykowne, ale dobra, pójdziemy. Czemu by nie? W ogóle to jest strasznie dużo modów. Będzie dużo odcinków z tej serii, więc... Także no. Także będzie fajnie. Tu widzę, są już jakieś dungeony. A, dobra, to jest taka, dobra, spoko, to jest taka łódka z wieśniakiem, dobra, spoko, super. Czy on tu coś ma? Nie ma nic naprawdę? O, dobra, ma rybki, super, mamy rybki. Przyda się jedzonko. O, dobra, to się weźmie, dobra, super. I mam już jedzenie, super, fajnie. Jeszcze więcej rybek. Książka jest dobra. W ogóle to sobie walę, to sobie wezmę tylko. Tu mamy tego, lapis lazuli, to kolejne ryby. No fajnie, że tu poszliśmy, super. Dobra, więc idziemy dalej zwiedzać. A właśnie, jeszcze mamy to. Trzeba sobie odebrać rzeczy. I to mamy takie różne zadania, widzicie? Tu mamy takie różne zadania. Także będziemy robić. Także będzie super, ta seria będzie super. W ogóle co tu będzie? Co to jest? W ogóle tutaj będzie coś ciekawego? Do zdobycia? Kolejne jakieś rzeczy widzę. No to chyba nie ma nic ciekawego. Właśnie się zastanawiam, czy tutaj coś ciekawego jeszcze nie ma nic. Są kości, to kości można wziąć. No nie będę może brał, bo tutaj za bardzo to tak. Dobra, to nie chcę tutaj zwiedzać w sumie tego. Nie trzeba w sumie, więc... W ogóle patrzcie, jaki fajny mieczek mamy. Drewniany. To widzę, że nie ma nic ciekawego na razie.
Sprawdzę sobie, czy jest Treecapitator. O kurde, tak się zbiera drewno. O ja, to będzie trochę takie... W ogóle to jest inaczej się zbiera też drewno. Że zupełnie inaczej zbiera drewno też widzowie, więc... Troszeczkę inaczej. Także no. Nie wiem, czy ja tutaj coś znajdę. Może znajdziemy coś, zobaczymy. Tam coś jest. Tutaj coś mamy. Jakieś budynki tutaj widzę. Przydałoby się coś. Dobra, mamy tutaj widzę coś. Takiego umowę. Takiego jest, nie wiem. Taki domek jakiś, kurde, widzę. Jak to w ogóle wejść? Czy to jest zakopane, czy co? No ja to rozwalę, bo ja nie wiem gdzie... Kurde, tu jest jakiś, wiesz, mieszkaniec. Wygląda bronią, nie obronią, on nie atakuje na szczęście, więc super. Gdzie on tu miał wejście? A tu, no to... <laughs> Nie no, co za mnie za... Jaka za mnie w ogóle gapa. W ogóle zwiedzę jego domek, bo... Nie ma tu nic ciekawego, dobra. Ja bym chyba sobie poszukał wioski może? Albo chyba nie muszę szukać wioski. O, to jest coś świetne, to jest w ogóle fajne bardzo. Krzaczki są fajne. Osiedlimy się gdzieś na pewno, więc... Pójdziemy sobie jeszcze gdzieś. To jest w ogóle ciekawe. Kurde. To w ogóle atakuje, nie atakuje. Dobrze, dobrze. Tutaj coś jest. Co to? Co to jest? W ogóle przydałby się backpack, powiem wam szczerze. Nie, buraków nie potrzebuję. Także no. Przydałby się bardzo backpack. A tu mają wejście, dobra. Coś pod tym jest? O, to... A, dobra, takie coś. No to co nie będzie takiego ciekawego, dobra. Takie coś, chciało mnie to zabić, kurde. Dobra, w ogóle zobaczmy sobie, sprawdzimy sobie, tutaj są za mody.
A można coś zrobić z skóry? Ze skóry coś zrobić można? Nie wiem, czy to można zrobić backpack. Może później sobie znajdziemy backpack. Znaczy plecak, coś takiego, nie? Backpack, coś takiego. A no co? Dobra, mamy. O, jeszcze żelazo mamy, super. W ogóle mamy też łopatę. Mleko to się też przyda, bo będę można... W ogóle wypiję sobie, bo będzie można sobie... Właśnie, będę miał darmową tą. Super. W ogóle tutaj też coś mamy. W ogóle ile tu rzeczy jest. Gdzie teraz idziemy? W tamtą stronę chodźmy? My sobie w tamtą stronę pójdziemy, dobra. Ja już w ogóle powoli będę chyba, nie wiem. Ten odcinek troszkę będzie trwał, więc... W ogóle graliście na tej paczce, jak graliście na tej paczce, no to powiedzcie mi, czy można zrobić backpack, bo ja nie wiem. Tak do końca. Powiem wam szczerze, więc... Chcę wiedzieć po prostu, dobra. W ogóle wykonajmy sobie jakieś zadanie może, nie? Trzeba zrobić chleb. O dobra, mamy. Super wykonane. Dostaliśmy serduszko, które daliśmy sobie gdzieś. Gdzie to serduszko daliśmy? Tutaj, dobra, super. Serduszko widzę, mamy. Dobra, super, dobra, fajnie. Pochodnie też się przydadzą. Sadzonka. Bo trochę już mamy tych itemów. To sobie też weźmiemy. O, to się też przyda, dobra, super. Trochę mam za dużo tych itemów niestety, ale muszę trochę wywalić. To... Dobra, na razie sobie nie róbmy żadnych nowych zadań, bo trochę za dużo mam tych itemów. Tu jest. A nie, chyba tu nie ma nic ciekawego. O, się robi ciemno powoli. Niedobrze. Niedobrze, że się robi powoli ciemno. W ogóle sobie tam jaskinię zaznaczę na mapce, więc... Także no.
A. Dobra, zaznaczmy. Żebym wiedział, żeby tutaj jakieś przyjść. Kurde, co jest z tym? Nie. O ja, to są te kaktusy malutkie. Trzeba uważać na nie. Czy tu będą jakieś zwierzęta? Proszę, żeby... Czy ja wziąłem łóżko? Dobra, myślałem, że nie mam łóżka w ogóle. Prześpijmy się. Tutaj coś jest, jakieś stragany takie malutkie. To jest wioska w ogóle? Tak, to jest wioska. No tak. O kurde, o, wąż, gin, gin, gin. Gin wężu. Żebyś mnie nie zabił czasem. Tak, tu jest wioska. Kurde, za chwilę umrę niestety. Nie ma nic ciekawego niestety. Dobra, nie ma nic ciekawego w tej wiosce, wiem. Chyba coś tu jest. Dobra, pozwiedzamy sobie tam wioskę chętnie. Dobra, chodźmy dalej. W tamtą stronę. Dobra, zaznaczę sobie tą wioskę i sobie przyjdziemy może tu później. Później może przyjdziemy tutaj, zobaczymy. Kolejną rzecz trzeba zaznaczyć. Nie wiem, jeden na przykład. No to tutaj, nie wiem, tutaj średnio jest do oświetlenia w sumie się. To pójść w tamtą stronę. Nie wiem, gdzieś w tamtą stronę może pójdę, zobaczymy. No, chodźmy w tamtą stronę, dobra, super. Tu widzę, że tak średni ten teren. Ja bym wolał jakieś zielone polany. Jakieś zieloną polanę. W ogóle patrzcie, jaka góra tu jest, co jest? Jaka góra tu jest, nie no. Super. To wygląda. W ogóle jak ja fajnie wyglądam w tym stroju.
Ja będę, widzowie, kończył odcinek. Będziemy się widzieć w następnym odcinku, o kurde. Gonią mnie tu jakieś, kurde, potwory. Dobra, zabijmy sobie i będę kończył odcinek. Więc jak wam się spodobał odcinek, to zostawcie łapeczkę w górę. Jak będzie dużo łapeczek w górę, to będzie kolejny odcinek z Minecrafta na modach. I też napiszcie mi, czy gdzie się osiedlić. Chyba że może tutaj wrócę, zobaczymy, więc do zobaczenia i papa cześć, tam coś jest, widzę. Więc papa cześć, więc w następnym odcinku będziemy to zwiedzać, papa.